Witam, witam widzowie. <clears throat> O, coś mi tutaj ścięło. Dobra. Bardzo fajnie zaczynamy. Tutaj musimy sobie tych typów wybić. Dobić ich musimy. O, widzowie, ogólnie wam pokażę taki trik. O, ciągle klikamy. Ten shift i tutaj o. Dobra, wyjdę, żeby mi tutaj nagle nie wyskoczyło jakieś ten, że kliknąłeś shift ponad 5 razy, więc nie możesz klikać shift więcej razy pod rząd. Co tu? Nie będę tam wchodził. No to jakoś... Nie wiem. Dobra. A, mini boss jakiś. Dobra. O! Stań przed drzewem, dobra. O! O! Dobra. Idziemy tu. O, mamy sklepik, dobra. Ogólnie sobie też ustawiłem specjalnie, znaczy specjalnie, no akurat fajnie, bo mamy taką gierkę, która dosłownie zawsze troluje i mam akurat trollface'a ustawionego. I fajnie, bo zmienia się z każdej pozycji. Więc to jest akurat fajne. Dobra. Siemano gościu. Bla bla bla. Uuu, co to jest? Holy Brick? Tutaj jak zwykle nie można nic kupić. Wiadomo. Czemu rakietnica jest dwa razy, to ponad dwa razy tańsza niż proca albo pistolet paintballowy. Dobra, nie wiem. Ale i tak my tutaj nic nie mamy do zrobienia. Więc idziemy. <clears throat> Co niby takiego mamy tu do zrobienia? No, prawie bym zapomniał zapisać. Dobra. Okej, mamy git. O kurde.
Aha, dobra. Mam tu moje duszyczki. O kurde, ja muszę ten. Co? Nie wiem, jak to niby zrobić. Dobra, mam tu gościa, no nie. Jak to przeskoczyć? No, double jumpem raczej po prostu. A, co? Ja klikałem lewy shift. No w ogóle mam 3000 duszyczek. Porąbane. Co? Nie wiem. <laughs> Co tu się dzieje? Mały ja z trollface'em versus jakiś boss. <laughs> Ja po prostu chciałem przeskoczyć na kolejny klocyk, żeby mieć, no, łatwiej dosłownie. Przez przypadek kliknąłem R zamiast E. Dobra. Da się lewy shift po prostu. Mogę lewy shift po prostu, żeby to. Nie chcę nic. What, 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 what? Dobra. Nieważne. Kurde, ja klikam R zamiast E. Ja jestem genialny. Naprawdę. To najprawdopodobniej będzie mój najkrótszy odcinek, jaki kiedykolwiek nagrałem, bo najkrótszy odcinek na moim kanale, nie licząc shortów, ma <laughs> 10 minut. To jest... Kurde. To jest <laughs> Tower of Hell. I tutaj pewnie będzie pobiję, rozwalę system i nagram odcinek 8 minut dosłownie, bo już psycha siada.
Dobra. Chyba nawet mniej niż te 8 minut. <clears throat> Naprawdę, widzowie, psycha siada. Ja chyba to po prostu pominę poza nagraniem. Ja chyba to poza nagraniem dosłownie przejdę. No nieważne. Ja chyba po prostu 7-minutowy filmy zrobię dosłownie. Chociaż już jest 7 minut. Chłop co skacze i ja nie mogę nic zrobić. Ech. Pewnie słyszycie moją myszkę, bo naprawdę to tu się nie da skakać nawet. <clears throat> Dobra, gościu. Dawaj. Co jest? Jak ja to mam niby przeskoczyć? Ja chyba muszę pod nim przebiec dosłownie. Nie mogę lewy shift z tymi głowami. Ech. Psycha siada. O kurde, nawet pistoletu nie wyjąłem. Hello, gościu. Dobra, widzowie, psycha mi siada, naprawdę. Pierwszy raz widzicie mojego skina w takiej formie ogólnie. Też bez czapki Polski tu. Z flagą Polski. No dobra, psycha mi siada naprawdę. Kończę ten odcinek. Trzymajcie się do następnego odcinka. Następny już odcinek zrobię totalnie na luzie. Powrócimy do starych czasów z Car Crashers. Trzymajcie się. Nara. Do następnego odcinka.